30. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. W ostatni weekend kwietnia Pogoń Szczecin powalczy o powrót na fotel lidera. Na jej teren przyjeżdża ostatni Ruch. Marzenia Zagłębia o europejskich pucharach może rozwiać ustępujący mistrz. Czeka nas także mecz przyjaźni w Krakowie. Legia Warta. Jesienią w meczu tych drużyn padło 9 goli, a górą byli Zieloni. Tym razem przy Łazienkowskiej nie uświadczyliśmy takiej kanonady, ale Zieloni okazali się wymagającym rywalem. Po długim biciu głową w mur wreszcie w ostatniej akcji pierwszej połowy podanie Josue na gola zamienił Jurgen Elitim. Sam Josue potwierdził jeszcze wyższość wojskowych. Rzut wolny z idealnej pozycji, piękny strzał i piłka pofrunęła w okienko. Legia należycie wykonała swoje zadanie, Warta bez szans i coraz bliżej spadku. Puszcza Widzew. Łodzianom jesienią również nie było łatwo przeciwko Beniaminkowi. Tym razem nie udało się nawet wymęczyć skromnego 1-0. Po koncercie w Grodzisku Wielkopolskim przed tygodniem, tym razem Widzew wywozi tylko punkt z Krakowa. Raków Zagłębie. Miedziowi, mimo że przez cały sezon utrzymywali się w ścisłej czołówce, na dobre już odpuścili i trudno im będzie powalczyć choćby o puchary. Raków także nie spisuje się dobrze i takiej dominacji, jaką zaprezentował tego wieczoru, raczej mało kto się spodziewał. W 21 minucie dośrodkowanie Nowaka z linii końcowej zamknął John Yeboah i medaliki objęły prowadzenie. Po kilku minutach obrońcom urwał się Ante Crnac i z dziecinną łatwością zamienił sytuację sam na sam na drugiego gola dla gospodarzy. Jeszcze przed przerwą Chorwat znalazł się w podobnym miejscu, tym razem wybrał dalszy słupek i posłał piłkę w samo okienko. Raków bawi się z rywalem, już w pierwszej połowie wszystko było jasne. Z tego względu po zmianie stron medaliki nie poszły za ciosem, ale gdy rywal sam prezentuje piłkę tuż przed bramką, należy to wykorzystywać. Nie pierwsze w tym sezonie niezrozumiałe zachowanie Dioudisa. Bartosz Nowak dokłada gola do dwóch asyst i ustala wynik meczu. Pogrom pod Jasną Górą, Zagłębie fatalne i kompletnie zdominowane. Śląsk ŁKS, Rycerze Wiosny jadą do Wrocławia dopiąć swego, tym razem Ekstraklasa ich nie przerosła i realnie mają szansę w niej pozostać. Oto 10. minuta, do długiego podania wystartował Hussein Balić. Kontratak zapowiadał się dobrze, co prawda Austriak został wygoniony do boku, ale zmieścił piłkę w bramce z ostrego kąta. ŁKS stawia pierwszy krok do celu. Po pół godziny gry Ramirez trącił tylko futbolówkę po podaniu Mokrzyckiego. Janczukowicz długo się nie zastanawiał, słaba interwencja Leszczyńskiego i piłka znów ląduje w bramce. Goście grają pewnie i nie ma powodów, by podejrzewać ich o roztrwonienie strat. Paweł Janczukowicz golem i asystą daje łodzianom utrzymanie w Ekstraklasie. Pierwszy z Beniaminków zostaje w lidze na dłużej. Pogoń Ruch, oto zaś ten Beniaminek, który już teraz może się z ligą pożegnać. Pogoń gra o mistrzostwo, więc na pewno nie zamierza mieć litości dla niebieskich. Ale spójrzmy, bo to pierwsza akcja meczu i piłka w bramce Koszokaru. Daniel Szczepan niespodziewanie daje prowadzenie przyjezdnym. To, że wyrównanie jest kwestią czasu, można jednak było uznać za pewne. Po przeszło pół godziny na 1-1 trafił nie kto inny jak Eftimis Koulouris. Chwilę po wznowieniu gry w środku pola faulował Łukasz Moneta. Sędzia nie zastanawiał się długo. Czerwona kartka, koniec Ruchu jest coraz bliżej i staje się jeszcze bardziej pewny. Przewagę liczebną portowcy wykorzystali jeszcze przed zejściem do szatni. Koulouris znów trafił w prostej sytuacji i odwrócił losy meczu. Koniec końców gospodarzy spotkał jeszcze zimny prysznic, bo nie poszli za ciosem, a gdy rywalom udało się wyprowadzić atak, Cech faulował przy próbie wybicia i mamy rzut karny dla Ruchu. Daniel Szczepan strzelał w tym sezonie głównie z jedenastek, teraz też wykonał ją bez presji i podobnie jak Koulouris dopisał sobie dublet, ale ze zdaje się podobną łatwością Pogoń ostatecznie wróciła na prowadzenie. Na kwadrans przed końcem piłkę w dolnym rogu bramki Stypicy umieścił Fredrik Ulvestad. Pogoń korzysta z potknięcia Widzewa, natomiast Ruch jest już pewny spadku z ekstraklasy. Radomiak Górnik. Od razu spoglądamy na boisko i patrzymy, jak długo obrońcy nie byli w stanie odebrać piłki Lisandro Semedo. Z prawej strony przez środek przed polem karnym wreszcie dał radę wedrzeć się bliżej lewej flanki i pokonać Daniela Bielicę. Indywidualna akcja przynosi gospodarzom prowadzenie. Radomiak nie stracił go niemalże przez całe spotkanie, ale wystarczyła chwila nieuwagi w końcówce. Ruch powietrze Sebastiana Musiolika i napastnik gości rzutem na taśmę doprowadził do wyrównania. Trudno powiedzieć, czy dla Górnika trudniejsze jest nie zremisować meczu, czy dla rywali nie zremisować z Górnikiem. Tym razem to Zabrzanie wyszarpali punkt w ostatniej chwili. Cracovia Lech pod Wawelem mecz przyjaźni. Faworytem jest oczywiście Kolejorz, ale Pasy potrafiły sprawiać problemy przyjaciołom z Poznania nawet w takich momentach i tym razem nie było inaczej. Jedyny gol padł w 35 minucie, jego strzelcem Benjamin Kalman. Niespodziewanie to Cracovia robi krok do utrzymania i nie pozwala Lechowi wykorzystać potknięć innych drużyn z czołówki. Piast Jagiellonia, naprzeciw siebie sąsiedzi w tabeli. Być może ktoś po tym meczu zbliży się do walki o europejskie puchary w ostatnich kolejkach. Po pół godziny gry Tomasiewicz zastawił obrońcę na linii pola karnego, poszukał sobie miejsca i trafił w samo okienko. Piękny gol pomocnika i Piast na prowadzeniu. Gościom w drugiej połowie powiew świeżej krwi dał Tomasz Kupisz. Doświadczony zawodnik uciekł prawym skrzydłem i dał Jagiellonii remis. Ostatecznie dwóch rannych przy Okrzei pogarsza to sytuację obu stron. Korona Stal to już naprawdę jedna z ostatnich szans dla gospodarzy. Liczy się tylko zwycięstwo i w 17 minucie Martin Remacle ich do tego przybliżył. Świetnie pokazał się do podania Krogstada i bez trudu trafił do siatki. Niestety bardzo szybko Kielce uciszył Ilja Szkurin. Białorusin miał jeszcze prostszą sytuację, nie mógł tutaj spudłować. Stal zabiera ze sobą jeden punkt. Korona, mimo że w pewnym momencie odżyła i postraszyła niektóre ekipy z dołu tabeli, powoli pakuje już walizki. Kolejka bez hitów, ale na przyzwoitym poziomie. Niespodziewanie Lech uległ Cracovii. Pogoń nie bez trudu poradziła sobie z Ruchem. Zagłębie rozbite w Częstochowie, bardzo pewnie ŁKS i Legia. Pogoń znów przeskoczyła Widzew, wojskowi wracają na podium, a Lech wypadł z czołowej czwórki. Bez matematycznych szans na mistrzostwo Stal, Piast, Raków i Jagiellonia. Tym samym o medalikach jasno można mówić ustępujący mistrz. Co nie udało się w 2012 i 2020 roku, wreszcie doszło do skutku i w Ekstraklasie utrzymał się ŁKS Łódź. Z elitą po jednym sezonie pożegna się Natomiast Ruch Chorzów. Czołówka klasyfikacji strzelców się zacieśniła. W minionej serii gier przebudzili się Szkurin i Kalman, z kolei Kuluris i Crnac dzięki dubletom umocnili swoje pozycje. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.